Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj jest odcinek specjalny, który powstał na podstawie Waszych próśb w komentarzach zamieszczonych w innych materiałach, czyli trochę opowiem o sobie. Ale żebyście nie byli stratni, no to jak widzicie, ten odcinek jest publikowany poza zwykłym cyklem w tygodniu. Żeby nie było tak, że siedzę przed komputerem u siebie w pokoju i odpowiadam na pytania, które zadaliście pod poprzednimi materiałami, to postanowiłem pójść w teren. I tak sobie pomyślałem, że zwiedzimy trochę tych obiektów, a w międzyczasie ja będę odpowiadał na pytania, które mi zadaliście.
Na początek jeszcze uwaga techniczna. Na tych, którzy cierpliwie zniosą mój monolog, na końcu tego materiału, zgodnie z jego tytułem, czeka jeszcze mała niespodzianka. Ci zaś, którym znudzi się on, mogą od razu tam przewinąć materiał. Zanim przejdę do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli garści informacji na temat mnie samego i mojego kanału, kilka słów o obiektach, które zobaczycie w filmie. W dzieciństwie wszystkie wakacje spędzałem w Ryni nad Zalewem Zegrzyńskim. Gdy nudziło mi się pływanie i grzebanie w piasku, albo pogoda nie była ku temu sprzyjająca, czas spędzałem na łażeniu po pobliskim lesie. No ale nie wszędzie mogłem wchodzić. Część tego lasu była strefą zamkniętą podwójnym ogrodzeniem z drutu kolczastego, wewnątrz której poruszali się uzbrojeni żołnierze. Oczywiście rozbudzało to moją wyobraźnię, ale nikt nie był w stanie lub nie chciał zaspokoić mojej ciekawości, co też znajduje się na niedostępnym terenie. Zagadka rozwiązała się sama, wiele lat później, gdy już nawet nie pamiętałem o niej. W dwa tysiące ósmym roku wojsko w... przekazało niepotrzebne już obiekty lasom państwowym i można było wreszcie do nich wejść. Przy czym tak naprawdę do tej pory ich przeznaczenie budzi szereg wątpliwości. Najczęściej mówi się, że schrony w Białobrzegach i Ryni miały pełnić rolę zapasowych stanowisk dowodzenia, specjalnie posadowionych poza polem rażenia potencjalnego ataku nuklearnego na Warszawę i Modlin. W obiektach znajdowały się również urządzenia systemu Rokada, czyli tajnej wojskowej sieci telefonicznej. Zresztą wojska łączności jako ostatnie opuściły ten teren. W ramach ochrony oficjalnie obiekty w Białobrzegach nazywano składnicą map, w ten sposób celowo umniejszając ich znaczenie i potencjalne zainteresowanie nimi osób postronnych. System składał się z kilkunastu schronów, w których pracować mogły sztaby, zapewnione były ukrycia dla służącego na miejscu personelu, ale również znajdowały się urządzenia zapewniające autonomiczne funkcjonowanie całego stanowiska dowodzenia, magazyny żywności, składy paliwa, spalinowe generatory energii elektrycznej, pompy wody, filtrowentylatory.
Obiekty wybudowano na początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku w gęstym lesie na bagnistym terenie, dobrze je w niego wkomponowując i maskując. Przyznam, że mimo iż z internetu znałem dokładną ich lokalizację, chwilę czasu zajęło nam ich odszukanie. Zaraz po opuszczeniu terenu przez Wojsko Polskie, które zabrało najistotniejsze urządzenia, do niepilnowanych już schronów weszli złomiarze. Wymontowano, wypruto i wykopano wszystko, co przedstawiało jakąkolwiek wartość, a resztę po prostu zniszczono. Dlatego same obiekty stanowią potencjalne zagrożenie dla zwiedzających. W ciemnych pomieszczeniach, w podłogach znajdują się niezabezpieczone studzienki kanałów technicznych. Zalega na nich gruz i śmieci. W wielu miejscach podłóg w ogóle nie ma, więc trzeba nieco gimnastyki, żeby iść. Uważać należy na każdym kroku, bo pod naniesionymi do środka liśćmi i gałęziami i zdartą z kabli izolacją mogą znajdować się niezabezpieczone otwory. Proces niszczenia obiektów postępuje. Znikają wyburzane w celu odzyskania materiałów budowlanych ścianki działowe. Bardzo niewiele artefaktów pozostało w środku. Znaleźliśmy tablicę bezpieczników, wkładkę mikrofonową słuchawki telefonicznej, zniszczone szafy, trochę napisów na ścianach i wygłuszaną kabinę. Gdzieniegdzie na podłogach zachowała się oryginalna klepka i terakota, a na ścianach glazura, co zresztą widać na filmie. O dziwo obiekty są stosunkowo mało wymazane w środku graffiti. O tym miejscu krąży w sieci kilka, jak nie kilkadziesiąt filmów, na których doskonale widać postępujący proces jego rozkładu. Zdecydowałem się jednak na wykorzystanie materiału nakręconego w tych schronach jako tła do, w cudzysłowie, autobiograficznego odcinka, bo uważam, że będzie to wizualnie ciekawsze niż oglądanie siedzącego mnie przez cały materiał przy biurku. Osobiście przez zawodowy pragmatyzm jestem przeciwnikiem ujawniania w sieci informacji wrażliwych, a tym bardziej prywatnie nie lubię się uzewnętrzniać, ale skoro co tydzień zaglądacie do mojego pokoju, postanowiłem, że zgodnie z obietnicą kilka rzeczy wam o sobie opowiem. Pierwsza i fundamentalna kwestia, o którą wielokrotnie już pytaliście, to mój pseudonim. Ma on już przeszło czterdziestoletnią historię. Będąc małym dzieckiem musiałem nosić okulary. Ich oprawki były dość ciasne, co powodowało, że moje oczy w nich robiły się lekko skośne. Moi koledzy orzekli zatem, że skoro mam skośne oczy, to znaczy, że jestem z Chin. Małe dzieci kierują się swoistą logiką, zatem skoro jestem z Chin, to znaczy, że jestem Hindusem. I od tego czasu przylgnęło to do mnie jako przezwisko. Ponieważ absolutnie nie było nacechowane pejoratywnie, podobało mi się. I to do tego stopnia, że zawsze, gdy wchodziłem w nowe środowisko zawodowe czy towarzyskie, żeby uniknąć wymyślania mi innego pseudonimu, od razu przyznawałem się, jak na mnie wołają. Nawet moja żona, nadal po dwudziestu sześciu latach razem, ma mnie wpisanego w swoim telefonie jako Hindus.
Żeby rozwiać wszelkie pojawiające się wątpliwości, z urodzenia, z dziada pradziada jestem Polakiem, w naszym kraju urodzonym i wychowanym. Z wykształcenia natomiast jestem ekonomistą i pracuję w tym zawodzie, więc służbowo nie mam nic wspólnego z historią. Jest ona jednak moją wielką pasją. Historią najnowszą interesuję się od maleńkości dzięki mojemu świętej pamięci ojcu. To on podsuwał mi pierwsze książki poświęcone drugiej wojnie światowej, a w naszym domu biblioteczka pełna była literatury historycznej. Z kolei moja również już nieżyjąca babcia chętnie dzieliła się ze mną swoimi wspomnieniami z okresu przedwojennego, niemieckiej okupacji i walk w trakcie Powstania Warszawskiego. Przez lata moje zainteresowania historią ewoluowały w różnych kierunkach. Poza gromadzeniem literatury zacząłem również zbierać pamiątki z okresu wojny. Na jakimś etapie postanowiłem niejako eksperymentalnie podejść do historii i zacząłem zajmować się odtwórstwem historycznym, co z powodzeniem czynię już od osiemnastu lat. Ponieważ badanie dziejów minionych jest wyłącznie moją pasją, nie miałem okazji zdobyć nigdy potrzebnej wiedzy w zakresie narzędzi i metod badawczych wykorzystywanych przy, przez zawodowych historyków. W związku z tym w publikowanych materiałach zdarzają mi się niestety błędy merytoryczne i językowe. A jak wiecie, poruszane na moim kanale tematy dotyczą bardzo szerokiego spektrum z historii najnowszej. Zawsze staram się dołożyć należytej staranności, przygotowując scenariusz, ale niekiedy brak mi wystarczającej wiedzy pozwalającej na krytyczne podejście do źródeł, z których czerpię informacje. Z tego powodu zawsze w opisie filmu załączam bibliografię, z której korzystałem, opracowując konkretny temat. Dlatego bardzo Wam dziękuję za wszystkie merytoryczne uwagi w komentarzach wskazujące nieścisłości, błędy i przeoczenia. Na gruncie mojej historycznej pasji do założenia kanału poświęconego opowieściom o ciekawych sylwetkach, wydarzeniach czy miejscach wiele lat temu nakłaniała mnie moja dobra znajoma, której z tego miejsca chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować. Wtedy jednak nie wierzyłem jej, że ktokolwiek chciałby słuchać moich opowieści. Był to czas, gdy dzieci były małe i wspólnie przez szereg lat kilkoma rodzinami jeździliśmy na letni wypoczynek nad Bałtyk. Ponieważ akurat w miejscu, do którego regularnie wracaliśmy, na plaży nie było zasięgu sieci komórkowych, nikt nie mógł siedzieć z nosem w telefonie. Zatem dzieciaki zajmowały się grzebaniem w piachu, a my z konieczności zabijaliśmy czas czytaniem albo rozmową. W tej sytuacji zdarzało się, że opowiadałem jakieś zapamiętane wcześniej historie z drugiej wojny światowej. A ponieważ miałem ich sporo w zanadrzu, zanudzałem towarzystwo, które pewnie z grzeczności udawało zainteresowanie nimi.
I to właśnie wtedy zaproponowano mi stworzenie kanału na YouTube. Przez wiele lat ten pomysł wydawał mi się z gruntu chybiony. Zwłaszcza że wolny czas dzieliłem między rodzinę, działalność w naszym stowarzyszeniu historycznym i prowadzeniu forum internetowego poświęconego odtwórstwu historycznemu. Dopiero jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postanowiłem spróbować. Od lat moim konikiem była historia zniszczonego po zakończeniu powstania dworca głównego w Warszawie. Ponieważ gromadziłem szereg zdjęć z różnych okresów jego budowy i funkcjonowania, zastanawiałem się, jak mógłbym podzielić się tą wiedzą w szerszym audytorium. I wtedy przypomniałem sobie o YouTube. Pierwszy opublikowany przeze mnie materiał dotyczył jednak innej historii. Dziejów niemal już zapomnianej ulicy Wolickiej w Warszawie, do której mam szczególny sentyment. To miał być taki próbny balon, wypuszczony, żeby sprawdzić, czy moje gadanie w ogóle kogokolwiek zainteresuje. Okazało się, że owszem, filmik spotkał się z ciepłym przyjęciem. Na fali jego skromnego sukcesu postanowiłem opublikować historię dworca głównego. Ku mojemu zaskoczeniu spotkała się ona z wręcz entuzjastycznym przyjęciem, jak na kanał ze stu czterdziestoma sześcioma subskrybentami, którzy wtedy na nim byli. Film w czasie kilku tygodni zebrał dwadzieścia cztery tysiące wyświetleń. Nie potrafiłem jednak wyzyskać tego sukcesu. Problem polegał bowiem na tym, że nie bardzo wiedziałem, co dalej mam na swoim kanale publikować i dlatego początkowo pojawiały się na nim treści, które nie do końca były przemyślane. Poza tym nie znałem jeszcze w ogóle prawideł działania YouTube'a. Fundamentalna kwestia, czyli miniaturkę, ten mały obrazek, który pokazuje, czego dotyczy film, traktowałem zupełnie po macoszemu, zakładając, że najważniejszy jest tytuł. Zresztą, jak sami wiecie, do tej pory moje materiały są bardzo toporne w swej formie. Nie mam niestety zdolności edytorskich. Swoje filmy montuję na starym laptopie, który buntuje się przy kompilacji dłuższych materiałów. Czasami zresztą widać go w tle. Tytułowe obrazki opracowuję w najzwyklejszym Paincie. Jedyna rzecz, której poświęcam więcej uwagi, to dźwięk, no bo skoro moje filmy to tak naprawdę słuchowiska połączone z prezentacją slajdów, to on powinien się bronić. Zresztą to dzięki waszym uwagom zgłaszanym w komentarzach wiedziałem, że muszę starannie go przygotowywać. W prowadzeniu kanału sam sobie jestem sterem, żeglarzem i okrętem, ale ma to również swoje gorsze strony. Czas na przygotowanie poszczególnych odcinków muszę wydzielić z życia rodzinnego, zawodowego i poświęcanego innym pasjom. A żeby utrzymać się w narzuconym sobie harmonogramie cotygodniowej premiery, pozostaje go stosunkowo mało. Stąd jakość wizualna i dźwiękowa poszczególnych materiałów jest kompromisem wynikającym z tempa ich przygotowywania.
Kanał na YouTube jest wyłącznie kolejnym moim hobby. Niektórzy twierdzą, że znalazłem sobie antidotum na kryzys wieku średniego. Niemniej na życie zarabiam w zupełnie inny sposób. Ponieważ nie traktuję kanału komercyjnie, jego rozwój jest spowolniony. Jak zapewne zauważyliście w moich materiałach, nie występują przerywające je reklamy. A przynajmniej nie powinny, bo nie wyrażam na nie zgody. Przez to YouTube od razu pozycjonuje moje filmy niżej, bo na nich nie zarabia tyle, ile by mógł. Ale jest to mój świadomy wybór. Nic nie irytuje mnie bardziej niż reklamy, które przerywają mi oglądanie wybranego materiału. Skoro mnie to przeszkadza, pomyślałem, że moim widzom też może. W ogóle od początku starałem się po prostu stworzyć kanał, który sam jako odbiorca chciałbym oglądać i subskrybować. I oczywiście kłamałbym mówiąc, że kanał, jak się to obecnie mówi, nie monetyzuje się wcale. Owszem, mogłem za otrzymane z niego środki kupić wreszcie mikrofon z prawdziwego zdarzenia. Ponieważ, jak już powiedziałem, mój kanał to przedsięwzięcie hobbystyczne, a nie komercyjne, nie planowałem jednak na nim zarabiać. Dlatego nie uruchomiłem żadnych akcji w cudzysłowie wspierających jego rozwój, typu Patronite czy Buy Coffee. Możecie to uznać za naiwne i nieżyciowe podejście, ale nie zbieram żadnych donacji, gdyż uważam, że istnieje szereg znacznie ważniejszych działań i inicjatyw niż mój kanał, które zasługują na wasze wsparcie finansowe. Dla mnie ważniejsze jest samo wasze zainteresowanie opowiadanymi przeze mnie historiami. A w rozwój mojego kanału najważniejszym środkiem jest czas, a nie pieniądze, bo te zarabiam pracując zawodowo. A ponieważ czasu nigdy dosyć, kolejną zaniedbywaną przeze mnie z premedytacją kwestią jest promocja kanału w innych mediach społecznościowych. Nie znam się na tym i nie mam ochoty na zgłębianie tej wiedzy. Czas, który musiałbym poświęcić na publikowanie postów na Facebooku, Instagramie czy zajawek materiałów na TikToku, wolę przeznaczyć na przygotowanie materiału do kolejnego odcinka. Sami więc widzicie, że przy takim naiwnym i nieżyciowym podejściu szansy na odniesienie większego sukcesu raczej nie mam. No ale trudno. Będę robił to, co lubię i sprawia mi satysfakcję, splendor medialny pozostawiając, tu cytuję jednego z moich widzów, kanałom o gotowaniu. Pytaliście mnie o nazwę, jaką nadałem mojemu kanałowi, zwracając uwagę, że ona również jest mało komercyjna. Mimo to przywiązałem się do niej. Uczciwie przyznam, że nie mogę odnaleźć teraz książki, z której go zaczerpnąłem jako cytat, ale obiecuję, że ją znajdę. A ponieważ nie zmienia się konia w trakcie wyścigu, nie zamierzam mimo wszystko wymyślać nowej nazwy dla mojego kanału.
Na powolny jego rozwój ma również niebagatelny wpływ poruszana na nim tematyka. Statystyka jest w tym względzie nieubłagana. Ludzie chcą przede wszystkim oglądać znane już sobie treści. O ile trudno jest mi z tym faktem dyskutować, o tyle zawsze napawa mnie on jednak zdziwieniem. Osobiście jestem zawsze głodny nowych informacji i nie lubię po raz kolejny sięgać po tą samą historię, choćby nie wiem jak ciekawie była ona opowiedziana. Dlatego nie prezentuję wam zdarzeń związanych z zatonięciem Titanica, zatopieniem Bismarcka czy ofensywy na Łuku Kurskim. Zostały one opowiedziane już tak wiele razy, że nieuczciwie wobec was widzów wydaje mi się ich kolejne odgrzebywanie. Wolę szukać historii mniej znanych, często niszowych, takich jednak, które moim zdaniem warte są opowiedzenia. Początkowo tematy poruszane na moim kanale były przede wszystkim historiami, które po prostu pamiętałem. Niektóre nawet z dzieciństwa, jak miało to miejsce w przypadku wydobycia wraku szwedzkiego okrętu Waza. Kolejne zaczęły się pojawiać niejako przy okazji. Szukając w internecie informacji dotyczących interesującego mnie zagadnienia, często odnajdywałem w wynikach artykuły dotyczące innych ciekawych historii. Dlatego uczciwie przyznam, że ja wiedzy historycznej nie mam. Co najwyżej potrafię jej szukać w dostępnych źródłach. Jak wiecie, jestem zwolennikiem skondensowanej formy i nie dlatego, że mój obecny komputer nie radzi sobie z obróbką większych plików, ale po prostu sam lubię słuchać treści podanych przystępnie, ale nie rozwlekle. Stąd w przeważającej większości moje materiały trwają nie dłużej niż trzydzieści minut. Zdarzały się oczywiście tematy, które nie dały się wyczerpująco opowiedzieć w takiej formie, ale tu również statystyka jest nieubłagana. Tylko na krótki czas da się przyciągnąć uwagę widza. Obecnie w zalewie treści dostępnych w internecie trudno jest zaistnieć z własnymi pomysłami, więc tym bardziej jestem Wam wdzięczny, że decydujecie się poświęcać swój czas na oglądanie, górnolotnie to ujmując, moich produkcji. Mam nadzieję, że chociaż w dostatecznym stopniu udało mi się zaspokoić Waszą ciekawość odnośnie mojej osoby i tego kanału. Jego prowadzenie daje mi dużą satysfakcję z możliwości szerszego dzielenia się zagadnieniami historycznymi, które osobiście mnie interesują. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie propozycje nowych tematów i przepraszam, że nie każdy i nie od razu biorę na warsztat. Zawsze jednak sprawdzam, czy ktoś już wcześniej nie podjął się opowiedzenia go. Jak już mówiłem, chcę unikać powtarzania już poruszanych kwestii, a dać szansę szerszego zaistnienia historiom mniej popularnym lub w ogóle nieznanym. Na koniec obiecana niespodzianka. Króciutka etiuda filmowa nakręcona osiem lat temu w trakcie inscenizacji historycznej realizowanej na schronach Dąbrowieckiej Góry przy współudziale członków stowarzyszenia, w którym działam. Jej fabuła jest luźno oparta na wydarzeniach, jakie miały miejsce w trakcie walk w lesie Hürtgen jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Zapraszając do jej obejrzenia, tradycyjnie zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.
Vorsichtig! Amis! You guys, grenade!